Daj rękę. O, trzymaj się. Tak, weź złap, złap e, równowagę. Nie sądzę, że... Myślisz, że to się tak stoi?
Nie wiem, ja chcę usiąść.
No spokojnie, spokojnie. No dobra. Chcesz usiąść, to usiądź. No dobra.
Na razie tak.
O kurczę. Misiunia wstała. Wow. I co, dajesz radę? Jest dobrze? Ale po środku jesteś, ale to dobrze. Jest po prostu balans i to jest łatwe. Słyszałem, że to jest bardzo łatwe, wiesz? O. No niestety, jestem nad rafą. No co zrobię? Nic nie zrobię.
Że nie skończona, bo tak spadniesz, to uderzysz ciałem w rafę.
No nie chciałbym.
Ciekawe, czy to głęboko, czy tak wisi, może nie. Myślałeś, że będzie łatwiej?
Chodźmy razem.
Ale łódki pracują.
Tak, pracują łydki. Spokojnie, baby. Trzymaj równowagę, ok?
Chyba trochę za bardzo do przodu stoisz, wiesz? Może troszeczkę tak spróbuj tak leciutko do tyłu bardziej. Co mówisz? Po prostu takich mikrokroczkami, nie? Do tyłu.
Ostatni dzień, teraz jesteśmy w wypożyczalni kajaków i wypożyczamy taki kajak z... z...
Przeźroczystym dnem będziemy oglądać delfiny, żółwie, rafy koralowe i może Nemo nawet znajdziemy.
No, chciałabym Nemo znaleźć. To jest dwadzieścia dolarów za godzinę, więc spoko, dla dwóch osób.
Nie tak źle.
Zobaczymy, czy będą wygodne.
To tyle samo co paddleboards, a pewnie będzie troszkę wygodniej i ciekawiej.
No tak. Hmm. No, ciekawiej na pewno. Lewo, prawo, lewo, lewo, lewo. Kajakujemy sobie i widzieliśmy delfiny. O matko, na wolności sobie tam po prostu płynęły. Potem chcieliśmy do nich podpłynąć i nam zniknęły. Ale przez chwilę widzieliśmy, nie wiem, czy się udało je nagrać. Były takie czarne i sobie tak, no tak delfinowały po prostu. A potem włączyliśmy odgłosy, żeby je zwabić, ale, ale nie wyszło. Podobały ci się delfiny? Nie widzieliśmy ich twarzy, tylko te ogony.
No.
I kawałek ciała.
Chciałem zobaczyć całe delfiny.
No super, ale jak całe można? One by musiały wyskoczyć. Wow, rafa, o kurczę!
Widzisz ją?
Tak! A ty widzisz?
No tak średnio.
Oj. Ale super! Musimy zrobić takie zdjęcie. Snorklujemy. Teraz chyba musimy w tą stronę.